Witam Was serdecznie na kanale Browar Gdynia. W dniu dzisiejszym chciałbym poopowiadać nieco tak krótko, o genezie powstania pierwszego piwa. To jest sesyjnego India Pale Ale. Pomysł uwarzenia tego piwa padł już w lipcu tego roku. W lipcu uwarzyłem pierwsze 4 kontrolne warki po 10 do 15 litrów. Oczywiście z założonym ekstraktem Plato. No i zaczęła się zabawa w wartości IBU. Piwo miało być z założenia sesyjne, czyli ta goryczka nie powinna być zalegająca, nie powinna przeszkadzać. No co ja tu dużo będę mówił. Po prostu sesyjna IPA. Pierwsze próby wypadły pomyślnie. Dwa z czterech piw uznaliśmy z chłopakami za całkiem ciekawe. Jednego niestety nie udało się uwarzyć na dużą skalę. Piwa, które warzę testowo, a warzę cały czas testowo piwa, które mają być w browarze. To nie jest na zasadzie, że uwarzymy sobie takie piwo i tyle. Warzę po skrzynce, tak mówiąc po chłopsku, i tą skrzynkę rozdaję znajomym, kolegom w pracy. Rozdaję szerokiemu wachlarzowi społecznemu i oczekuję odpowiedzi. Czyli jeżeli daję to kumplom, kolegom w pracy, znajomym, to numeruję kapselki takich piw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i oczekuję odpowiedzi, które kolego piwo ci podeszło i dlaczego. Proszę o wyjaśnienie. Także grupa testowa jest w browarze Baba Jaga bardzo szeroka. Rozdaję prawie wszystkie piwa. Ostatnio nawet było tak, że ja nawet jednego piwa nie wypiłem, bo porozdawałem. Opinie spływają dość szybko. Tak, kieruję się tymi opiniami. Co ciekawe, z reguły te opinie się potwierdzają, tak? Czyli daję grupie, która pije, wiem, że pije piwa jakieś tam niszowe, załóżmy, piwa koncernowe.
Piwa trochę lepsze, to znaczy jeżeli ktoś pije tam powiedzmy Fortunę czy Kormorana. No i oczywiście chyba z racji tego, że takich znajomych mam, większa część to beer geeksy, więc ludzie, którzy potrafią mlaskać, nic im się nie podoba <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Bardzo proszę o szczerość, taką szczerość otrzymuję w ocenie. No i takie dane do mnie spływają SMS-ami, mailami, na Facebooku, Messengerem. Zbieramy się z chłopakami, ja te wszystkie opinie sumuję w tabelce. No i te tabelki wskazują po prostu na piwo, które ludziom się podoba. Zwracam uwagę na styl, czy to piwo ma się tym ludziom podobać, czy nie. Zwracam uwagę jeszcze na inne czynniki, które kształtują to piwo. No i przystępujemy do wyceny tego piwa przez browar. Wskazujemy, jakie słody to mają być, takie czy inne, jakie chmiele. Dostajemy taką wycenę. A potem, no oczywiście wycenę wysyłamy taką, gdzie pod browar, tak? Duży. To nie wystarczy tylko przeskalować recepturę w Beersmithie, uwierzcie mi, to jest trochę trudniejsze, ale udaje się. Jeżeli chodzi o sesyjną IPA-kę, wszyscy jak jeden mąż zwrócili uwagę na inną IPA-kę niż warzymy, no ale niestety jest tak, że końcówka roku do końca nie jest dobrym terminem do tego, żeby uwarzyć ciekawe piwo, ponieważ brakuje chmieli. Browary mają chmiele zakontraktowane, no ale akurat zdarzyło się tak, że zabrakło jednego chmielu, to znaczy Sorachi Ace. Był pomysł na IPA, która no moim zdaniem też zajęła pierwsze miejsce. Piękna, pachnąca IPA nowozelandzka, New Zealand IPA. Był Sorachi Ace, był Galaxy i trzeciego nie pamiętam. Wyszło idealnie. W kolorze, w aromacie, w smaku. Co ciekawe, po 2 tygodniach chyba coś się stało, znaczy to nie był świeży chmiel. Po 2 tygodniach coś się stało z tymi butelkami i szlag trafił to piwo. Stało się bardzo mętne. Ale przez pierwsze 2 tygodnie, kurczę, była klasa. Także tutaj trochę się tego przestraszyłem, a po drugie okazało się, że Sorachi Ace nie ma. Piękne, piękne Sorachi Ace, takie kokosowe aromaty wniósł. Nie zrezygnuję z tej receptury i myślę, że na wiosnę, lato obok Summera, a może zrobimy z tego Summera, albo po prostu uwarzymy sesyjną IPę w innym składzie. Ta sesyjna IPA, która w tej chwili warzy się w Piotrkowie, będzie w przyszły wtorek. Z niej będą odstrzeliwane drożdże i będzie chmielona na zimno.
Będzie chmielona na zimno Cascade'em i Citrą. Myślę, że w takich ilościach po pierwsze nieprzesadzonych, ale też muszę trzymać słoiki, takich, które dadzą dobre efekty po otwarciu butelki. To ma po prostu pachnieć. Także będziemy jeszcze się konsultować z pewnością i zobaczymy, co z tego będzie. Czyli przyszły wtorek praktycznie no, piwo w tej chwili już jest schładzane. Osiągnęło już dolny poziom fermentacji, czyli odfermentowało, jest schładzane i w tej chwili drożdże jakby opadają na dół. Oczywiście tych drożdży jeszcze będziemy się pozbywać, ponieważ jak wiecie, obecność drożdży w piwie, za duża obecność drożdży w piwie też daje skutki niedobre, nieraz i fatalne. To takie najbliższe plany, jeżeli chodzi o to. Ważenie tej sesyjnej IPA-ki odbyło się 28 września, tak? Ważyliśmy, tu chyba mogę powiedzieć, generalnie została, albo nie, no nie wiem właśnie, czy mogę powiedzieć. Generalnie wszystko jest ok na razie z nią. Zachmielona została Zeusem na goryczkę. Wrzuciliśmy tam, tak teraz z pamięci rolę Zeus, Simcoe i Cascade. Zrobiliśmy to tak, żeby nie było zalegającej goryczki. Taki był cel i zamysł. Piwo jest bez udziału karmelu, słodów karmelowych. Zaraz po wlaniu do tanka, tak jakby boki języka informowały o goryczce, ale ja myślę, że to się ułoży, także powinno być dobrze. Powinno być dobrze. Takie zresztą mam sygnały. Jak wiecie, Piotrków jest trochę daleko od Gdyni, więc no nie jestem tam codziennie, ale jak mnie nie ma, to zawsze proszę i z tym nie ma żadnych problemów o zdjęcia i o podanie wszelkich innych informacji. Kończymy etykietę, ale to chyba jeszcze z tydzień czasu potrwa. Pracujemy nad etykietą. No i cóż, 26 października będziemy to piwo rozlewać do butelek. W większości do butelek. Oczywiście piwo będzie również, butelki będą pasteryzowane, jak to w Piotrkowie, dzięki temu termin będzie ok i tutaj strona handlowa, czyli hurtownie i sklepy nie powinny narzekać. Pety będą niepasteryzowane, przynajmniej na razie.
Petainery. No i to tyle, jeżeli chodzi o... Jeżeli macie pytania, zadawajcie pod filmem. Postaram się na nie w miarę odpowiadać szybko. Jak widzicie, człowiek nie ma czasu kompletnie już na nagrywanie. Nie mam czasu. Nagrywam w samochodzie, ale może to i bardzo dobrze właśnie, że w samochodzie, bo przynajmniej nie sprawiam problemów w domu. Co do pytań praktycznych, bo takie też kiedyś zadały, tak, piję mniej, dużo mniej. Praktycznie <laughs> nie piję w tej chwili, nie kosztuję piw, bo coraz więcej czasu spędzam w drodze, w samochodzie, więc zdarza się, że 3-4 dni, zdarza się, mówię jak alkoholik, ale zdarza się, że 3-4 dni w ogóle nawet nie piję piwa. Często w tej chwili nie mam ochoty nawet, bo umieram. Padam na pysk, krótko mówiąc, to jest naprawdę dużo czasu. Ja jeszcze pracuję, tak, więc zawodowo i nie mogę żadnej, że tak powiem, gałęzi zaniedbać. No nie jest to w moim stylu, więc pochłania to ogromne ilości czasu, ale nie narzekam. Żona narzeka, tak, żona narzeka, no i ma rację, krótko mówiąc, tak. Także nie jest to łatwy kawałek chleba, no ale coś robić trzeba. No się zrymowało. No i jest to pasja, tak? To nie jest naprawdę komercja. To jest pasja i jakieś przychodzi samo zadowolenie. Nie wiem, czy to dobrze określiłem. Spełnienie. Nie boję się tego <clears throat> użyć tego słowa. Marzeń, tak. Kto by nie chciał warzyć piwo, swoje piwo w browarze rzemieślniczym. Nie znam takiej osoby. Tym bardziej, że właściwie jesteśmy przy powstawaniu tego piwa od samego początku we trójkę. Czyli od projektowania umawiamy się, jakie piwo chcemy zrobić, tak? Robimy to piwo, umawiamy się bardzo dokładnie co do rodzajów nawet słodów, rodzajów chmieli, czasów. Smakujemy, testujemy, rozdajemy to piwo, zbieramy informacje, wybieramy, <clears throat> transponujemy je na dużą warkę i warzymy. Także jesteśmy na pewno dumni z tego, co jest w tanku. Jest ok, na razie jest ok. Zobaczymy, co będzie. Kilka filmów nagram, zobaczymy, co będzie w browarze we wtorek. To jest chyba 13. <clears throat> Jestem bardzo ciekawy. I to by było na tyle. Jeżeli zanudziłem Was, to piszcie, będę nagrywał krócej.
Oczywiście zapraszam Was na premierę. Tych, którzy mieszkają w Warszawie, są w okolicach. Multitap same krafty. Nie wiem właściwie, gdzie ja mam patrzeć, kurczę, chyba tu. Multitap same krafty, godzina 19 na Starówce. Nie pamiętam w tej chwili ulicy. Zobaczymy się tam z pewnością. Będzie nasza cała trójka. Będzie wesoło. Postaramy się kilka piw przynieść w butelkach. Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.